Konkursy, tak, Omnibus organizujemy już od kilku lat, w całej Polsce tak naprawdę, wszędzie, gdzie mamy swoje placówki, czyli w 65 oddziałach. Celem jest propagowanie tak naprawdę idei oszczędności, zachęcenie tych młodych ludzi, żeby trochę zainteresowali się rynkiem finansowym, działalnością, jak ten rynek funkcjonuje, działalnością naszej firmy. No i tak naprawdę też poznali nas jako SKOK Jaworzno, tak? Czyli czym my się zajmujemy, jak funkcjonujemy, na jakich zasadach, czym się różnimy tak naprawdę od banków. No i też pewnie budowanie takiej właśnie świadomości uczniów szkół, no i w przyszłości, żeby jeżeli będą poszukiwać oferty, tak, pożyczkowej, lokat, trafili do nas, a również tak jak dzisiaj rozmawialiśmy o rynku pracy, no to tak naprawdę my też jesteśmy dużym pracodawcą i pewnie za jakiś czas z częścią osób może spotkamy się na przykład na rekrutacjach.
Walking down the sidewalk, kicking my feet as I'm moving to the music, step to the beat. I woke up today, canceled all my plans, and I stepped right outside with my guitar in my hands, and the notes became alive as the sound caressed the air, and I kicked it up a notch as I strolled without a care, 'cause I'm going down the road to a brand new place, and I'll get there with a smile on my face, yeah. So lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song, yeah, I'm having a good time, keeping it going, come on, clap your hands and won't you sing along, and now let's take it up high, high, high. Give our dreams their wings to fly. Gotta keep the fire, keep the fire burning, keep the hope alive. You gotta keep it turning. Feel the music from your head to your toes to your shoes. Kick 'em off and take a deep breath and shake off the blues. This is a brand new day that you can pave the way, because everything is possible. Shout and say, hey, hey, I gotta go, I gotta go and on and keep on pushing up and I march and move along, and good things all around now that I can see. And they said it wouldn't happen to me, yeah, yeah. So take your hands, throw 'em up, yeah, put 'em up high, clap it up and dance it out until you're ready to fly. Turn the music, turn it up just a little too loud. If you're alone, dance just like there's a crowd and keep it going.
No i jednak pierwsze zaszczytne miejsce z liceum dla Patryka Krawczyka.
Jakie emocje?
Tak jest. Tak było. Tak się cieszę.